Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing, and I know that it's not much to say.
Siema, tutaj Lolik, a to jest recenzja myszki Tracer Battle Hero Killer. Mysz prezentuje się tak i ma ona taki niebiesko-czarny oplot, jak widać. Myszka ma łącznie jeden, dwa, trzy, cztery, sześć przycisków, dwa po boku, jeden tutaj, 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 nie? Myszka jest wykonana z takiego jakby tworzywa, to jest, nie wiem, taka bardzo twarda guma, albo taki dziwny plastik. Nie, raczej guma. I jest ona podświetlana na wszystkie kolory tęczy. I dół jej prezentuje się tak. I nie wiem, czy widzicie właśnie producenta. Czekajcie. Producent to nie jest Tracer. Dobra. Yy, to nieważne, co tam pisze. Ale czekajcie, spróbuję jeszcze raz. O, widać właśnie. Megabajt. I... No i co więcej tutaj mówić? Myszka jeszcze tutaj z tyłu ma takie światełka. Tutaj po boku. Aha, i mysz leży bardzo wygodnie. Jeszcze za chwilę przetestujemy to na tej podkładce. O, zobaczcie. No, no to zobaczymy się po przerwie. Ok, jesteśmy po przerwie, mamy już y, podkładkę. No i mysz po niej chodzi fajnie. Y, tak jak na przykład po stoliku, to nie wiem, czy to słyszycie. No a tutaj jest po prostu bardziej cicha. Ale mm, do tamtej myszki, tamta mysz tutaj, wydaje mi się, że po tej podkładce chodzi trochę lepiej. Nie wiem czemu, niż ta. Pewnie dlatego, że ta jest po prostu leksza, a to jest cięższa trochę. Ale to jest nieważne. Mm, powiedzmy sobie jeszcze wady tej myszki. Wadą jest to oplot, bo jeśli macie jakiegoś zwierzaka, to po prostu na przykład królika, to może wam to obgryźć, tak jak mi chomik, ale ja chomika nie wypuszczam. Ale różnie z tym bywa. Mm, to są chyba wszystkie wady tej myszki. No. No i to tyle w tym odcinku. Więc jeśli Ci się podobało, to zostaw lajka w górę, zostaw lajka i napisz fajny komentarz i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z moimi filmami. I cześć!